Cześć, dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Maczek, a w dzisiejszej lekcji pierwsza z cyklu lekcja dotycząca MS SQL-a, czyli przygotowanie środowiska. Jestem zalogowany na maszynie wirtualnej Windows Server 2022, jest to oczywiście wersja trialowa i dziś chcę pokazać, w jaki sposób zainstalować SQL Management Studio, samą instancję SQL Server 2022 Express oraz przykładową bazę, która posłuży nam do ćwiczeń. Zacznę oczywiście od samego silnika bazy danych, ponieważ on jest najważniejszy, a później będę doinstalowywał SQL Management Studio, tak aby można było przy pomocy edytora GUI podłączyć się do bazy oraz odzyskać bazę testową, a także przeprowadzić podstawowe w kolejnych lekcjach oczywiście tutaj zapytania na bazie. Wszystkie linki znajdują się pod nagraniem. Rozpocznę od pobrania samej instancji bazy. Jest to oczywiście mały plik, natomiast on w trakcie konfiguracji będzie wymagał pobrania pewnych elementów. Wybiorę Basic na pierwszym ekranie, tutaj oczywiście Accept. Domyślnie zainstaluję na C, dysk ma około 60 GB, więc tutaj w zupełności będzie wystarczający. Na 40 gigach może być mało, ponieważ sam system operacyjny jest dość duży, chyba że zostanie zainstalowany w innej wersji starszej 19.16. Natomiast ja mam 22, tak samo jak instancję bazy, więc klikam Install. Tutaj pojawił się pasek postępu, pobierane są kolejne elementy, więc powrócę, gdy te elementy zostaną pobrane. I po chwili, w zależności od szybkości łącza internetowego, pobrane pakiety zostały na dysk, natomiast teraz pojawia się pasek instalacji, jest to całkowicie bezobsługowe na tym poziomie. Oczywiście nie musi być to Express Edition, użyłem go tylko dlatego, ponieważ jest on darmowy do takich zastosowań, oczywiście do użytku firmowego również, aczkolwiek nie ma podstawowych funkcji, które na co dzień się przydają. I jeszcze jeżeli chodzi o samą maszynę, jest to zwykły serwer standalone, nie jest w domenie, ma 8 GB RAMu oraz 4 rdzenie przypięte do maszyny wirtualnej, tak aby w miarę możliwości ta maszyna działała wydajnie, oczywiście razem z bazą danych, która jest stosunkowo niewielka. To, o czym wspomniałem, czyli dysk 60 giga w zupełności nam tutaj do tego celu wystarczy. I po około 3-4 minutach mamy zainstalowany SQL Server 2022 w wersji Express. I teraz bardzo istotne, ważne jest, aby tutaj skopiować sobie tego connection stringa, ponieważ na tej podstawie będziemy logowali się do instancji bazy, a później będziemy odzyskiwali bazę testową. Więc ja zapiszę sobie go tutaj na boku, kliknę Close, ewentualnie z tego poziomu również Management Studio można sobie zainstalować, natomiast ja przejdę tutaj na drugą stronę. No i tutaj mamy Management Studio w wersji 22 i w punkcie drugim jest link do pobrania. Ja już mam go tutaj pobranego, więc uruchomię. No i tutaj ta instalacja będzie nieco dłuższa, ponieważ trzeba tam wybrać kilka opcji, no i wszystko to, co on będzie chciał, należy potwierdzić oczywiście, jeżeli chodzi o komponenty. Więc tutaj rozpoczynamy pobieranie i później instalacja, natomiast do instalacji konkretnych komponentów jeszcze wrócę, aby pokazać, co konkretnie trzeba zaznaczyć w opcjach, aby ta instalacja się poprawnie wykonała. No i po chwili tutaj mamy takie okienko, które jest nieco inne niż w Management Studio, które instaluje się pod pełnego SQL-a. Natomiast oczywiście nie musimy zaznaczać do naszych celów żadnego z tych elementów. Natomiast 3,4 GB jest potrzebne, więc tutaj chwilę zajmie pobranie tych komponentów podstawowych, tak aby można było się później do bazy podłączyć. Więc klikam Install i rozpoczyna się pobieranie. Wrócę, gdy będzie kolejny etap instalacji. Pakiety zostały pobrane, teraz następuje ich instalacja, więc tutaj również jedynie co pojawia się, to pasek postępu. Powrócę, gdy ten etap zostanie ukończony i będzie można rozpocząć dalszą konfigurację. Ok, instalacja została zakończona. Tutaj jeszcze możemy uruchomić ponownie maszynę, więc powrócę, gdy to wykonam i przejdę do odzyskiwania bazy danych. Maszyna jest ponownie uruchomiona, więc mogę przejść na Services, aby sprawdzić, czy instancja bazy działa. I tutaj trzeba uruchomić, zaznaczyć ewentualnie Automatic, aby się ta baza podniosła. Tutaj server agent browser będzie nam niepotrzebny na ten moment. Przejdę do Management Studio, otworzę sobie zapisanego connection stringa. Tutaj niepotrzebne jest konfigurowanie konta, będzie ono działać również bez niego. I mamy opcje dwie. Możemy tutaj zalogować się, podając wszystkie parametry własnoręcznie, lub przełączyć się na connection stringa. Natomiast ja tutaj zaznaczę opcję optional w enkrypcji, przełączę się na connection stringa, wkleję to, co pojawiło się na końcu na konfiguracji czy też instalacji instancji bazy. Nazwę ją powiedzmy MSSQL, to jest obojętne. Kliknę connect. I tutaj jeszcze raz optional, a w sumie mogę zrobić to również z tego widoku. Wskazuję jako bazę domyślną mastera, ponieważ tutaj ten mandatory wymaga enkrypcji przy połączeniu, natomiast dla nas jest to niepotrzebne. Klikam connect. OK, jesteśmy w instancji. Bazy są tylko te podstawowe, czyli mastery. Natomiast ja pobrałem sobie bazę Adventure Works Tom 2017, to tak naprawdę nie ma znaczenia. Natomiast chodzi o to, żeby była to wersja light, ponieważ sama ta baza ma Tutaj 7 mega, więc to nam w zupełności wystarczy. I teraz klikając prawym na Databases, Store Databases, no i tutaj Device, trzy kropki, Add i należy wrzucić tak dla pewności, żeby tutaj nie odszukiwać tej ścieżki. Mogę sobie otworzyć tą ścieżkę z backupem, której SQL szuka bazy. Wkleję tutaj kopię z rozszerzeniem bak. Tutaj należy odświeżyć w ten sposób i klikam OK, klikam OK. I tutaj bezbłędnie, więc po kliknięciu OK restore się dokona. No i mamy bazę AdventureWorks LT 2017. Tutaj oczywiście znajduje się kilka tabelek, nie ma ich dużo, natomiast tak do takich podstawowych rzeczy wystarczy. I mogę jeszcze sprawdzić ewentualnie, czy jest w stanie nam tutaj wylistować zawartość tabelki. No jakieś dane są, więc jeżeli chodzi o instalację, taką wstępną konfigurację, to tyle. I generalnie w kolejnych lekcjach chciałbym powoli pokazywać tutaj działania przy wybieraniu danych, selekty, grupowania, having, where, like i tak dalej, i tak dalej. Te podstawowe rzeczy, żeby można było się tutaj w miarę bezpiecznie w bazach poruszać i później być może jeszcze również kwestie joinów, które dla wielu osób ciągle są jakby dziwnym takim tworem, gdzie ciężko jest tutaj zrozumieć, jak te dane pomiędzy tabelkami jesteśmy w stanie wyciągnąć. Natomiast na ten moment mamy skonfigurowaną instancję bazy, odzyskaną bazę, dostęp do tabel również działa. Dane jakieś przykładowe, które znajdują się w tej bazie, jesteśmy w stanie poprzez select wylistować, więc tutaj nie ma problemu. Natomiast oczywiście to nie jest tak, że należy kliknąć prawym i wybrać 100 czy 1000 rekordów. Można oczywiście zrobić to w ten sposób. A tutaj ten system podpowiedzi taki sobie, więc trzeba będzie ciut więcej popisać. Natomiast takie proste zapytanie i Alt X jesteśmy w stanie tutaj również te dane sobie wyrzucić przy pomocy już polecenia select. Także w tej lekcji to tyle. Mam nadzieję, że będzie ona przydatna. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejną.
Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.